Wiosna jest niczym Królestwo Boże. Ono w podobnie niepohamowany sposób wkracza i bierze we władanie rzeczywistość. Wiosna odradza przyrodę. Królestwo Boże odradza ludzi. Jak nazwiemy zgromadzenie ludzi odrodzonych wiosenną mocą Ducha Świętego? Po prostu Kościół.
Kościół, Zgromadzenie twórczych. Ekklesia. Takim słowem w Grece Nowego Przymierza określany jest Kościół. Słowo to oznacza grono lub zgromadzenie powołanych. Zupełnie co innego niż w przypadku słowa Kościół, które za pośrednictwem czeskiego castel pochodzi od łacińskiego castellum. To castellum oznacza zameczek na wzgórzu. Niefortunnie się składa, że za polskim słowem określającym martwy budynek kryje się greckie słowo określające grono żywych ludzi. Ale cóż, różne są przypadłości języków. W naszych programach o Kościele w edycji dwa tysiące dziewiętnaście, żeby było bliżej Nowego Przymierza, traktujemy słowo Kościół jako synonim słowa zgromadzenie. To zgromadzenie jest jak pęki kwiatów zakwitłych pod przemożnym, niczym niepowstrzymanym wpływem wiosny. Taką wiosną jest Królestwo Boże ze swym powiewem Ducha Świętego, dzięki któremu ożywają zgromadzenia ludzi. Czym charakteryzuje się to, co ożywione? Charakteryzuje się zdumiewającą chłonnością, niewyobrażalnym wręcz zmysłem twórczym. Oto gałązka bluszczu. Obrasta ona siedzibę naszego instytutu. Kocham bluszcz, choć przez swoją zachłanność, pazerność na każdą wolną przestrzeń denerwuje on wielu ogrodników. Kocham go za chęć do życia. Gdy muszę go przyciąć, bo zarósłby wszystko, i gdy przy tym przyglądam się, jak przeciekawie biegną po ścianach jego pędy, jak robią użytek z każdego zagięcia w murze, jak wykorzystują dla swych celów wcześniejsze, zdrewniałe już pędy, jak potrafią dotrzeć do wilgotnej ziemi przez najdrobniejszą szparę w bruku, to odnoszę wrażenie, jakby ten bluszcz miał ludzki rozum i jakby myślał. I to niezwykle twórczo.
My, jako ożywieni przez wpływ Ducha Świętego ludzie, możemy być podobnie chłonni i twórczy. Dla nas ścianami, skalistym podłożem i innymi barierami są wyzwania życia i rozwoju. Takie czy inne wyzwania zawsze stały przed człowiekiem. Są sprawą normalną. Nie powinny nikogo z nas przyprawiać o rozpacz. Właściwie to te wyzwania czynią życie ciekawą przygodą. Jak sobie radzić z wyzwaniami życia i rozwoju? Twórczo, jak w przypadku bluszczu. Trzy spostrzeżenia. Po pierwsze, mocno korzystaj z tego, że Kościół to zgromadzenie. Gałązki bluszczu wykorzystują swe zgromadzenie bezbłędnie. Obrastają ogromne połacie murów, wspinając się na nie jedna gałązka po drugiej. Nie rosną sztywno i prosto. Nie oczekują, że mur dostosuje się do ich kształtu. Przeciwnie, rozrastają się tak, jak im na to pozwala ich pokrętna rzeczywistość. Jeśli, w cudzysłowie, jesteś w jakimś zgromadzeniu i jesteś w nim anonimowo, nie rozpoznajesz geniuszu jego członków i nie pozwalasz, aby ktoś z nich wzniósł się wyżej po twoim geniuszu, to coś tu jest nie tak. Albo nie jesteś w zgromadzeniu odrodzonych, albo sam nie jesteś odrodzony, albo może odrodzenia tam nie brak, ale jakiś słoń religijnej doktryny nadepnął wam na zapał twórczy. Druga myśl. Wykorzystuj Pismo Święte. Owszem, jego przesłanie można sprowadzić do dwóch prostych spraw. Po pierwsze, można je sprowadzić do tego, że chodzi w nim o to, by Jezus Chrystus przez swojego Ducha zamieszkał w tobie i stał się rdzeniem twojego życia. Po drugie, jego przesłanie można sprowadzić do tego, by kochać bliźniego jak samego siebie. Jednak poza tym Pismo Święte jest całkiem pokaźną skarbnicą przykładów, pociech, proroctw, wiadomości i wskazówek, dzięki którym naprawdę da się dostrzec element zwycięstwa w każdej porażce i żeby nie popaść w zarozumiałość, dostrzec element porażki w każdym zwycięstwie. To nie tak, że Pismo Święte jest księgą nakazów i zakazów i reglamentacji grzechu.
Tak myślą o nim ci, którzy mają o Piśmie Świętym nikłe pojęcie. Pisma Świętego, Pismo Święte jest instrukcją obsługi Twojego nowego życia, jeśli masz w tym życiu udział. Dzięki niemu możesz w Chrystusie osiągnąć pełnię samego siebie. Przesłanie Pisma Świętego odnosimy do siebie nie w ten sposób, że wtłaczamy się w formy i normy czasów, w których powstały poszczególne jego księgi. Byłoby to zresztą trudne, bo te księgi powstawały na przestrzeni ponad dziesięciu wieków. Przesłanie Pisma Świętego odnosimy do siebie w ten sposób, że ze zobrazowanych w nim form i norm wyłuskujemy ogólne zasady, które dowodzą swojej ponadczasowości i uniwersalności. Takiemu wyłuskiwaniu sprzyja poznanie języków Pisma Świętego, wpływów, którym te języki ulegały, wpływów, dzięki którym się rozwijały. Takiemu wyłuskiwaniu sprzyja też jak najszersze poznanie historii i kultury ludzi oraz czasów, w których księgi Pisma Świętego powstawały. To nie jest zadanie dla pojedynczej gałązki bluszczu. To zadanie dla ich chłonnego, twórczego, współpracującego zgromadzenia. Pismo Święte o wielu sprawach mówi jasno, choć nie w kontekście dwudziestego pierwszego wieku. Jest też mnóstwo spraw, o których Pismo Święte nie mówi, choćby dlatego, że były wówczas nieznane. Wśród tych sp- nieznanych spraw można wskazać choćby globalizację, informatyzację, robotyzację, relatywizację, ateizację, miniaturyzację, normatyzację, egalitaryzację. Jak się w tym wszystkim odnaleźć? No właśnie, jeśli jesteś żywą gałązką bluszczu, potrzebujesz ich twórczego zgromadzenia, Kościoła jako zgromadzenia ludzi myślących twórczo, nieszablonowo. Szukaj takiego zgromadzenia, a w międzyczasie trzymaj się naszych programów. I po trzecie, nie sprowadzaj relacji z Bogiem do relacji między sędzią a oskarżonym. Bóg nie czyha na twój upadek. Nie bogaci się na wystawianiu ci mandatów. Niepotrzebny ci G P S, który informuje, gdzie ustawił się z radarem.
Grzech to w rzeczy samej nie łamanie jakichś norm. Grzech to niecelowość. Grzeszysz, gdy pudłujesz, jak przy strzelaniu z łuku, gdy rozmijasz się z celem, dla którego stworzył cię lub do którego powołał cię Bóg. A skoro tak, to uczyń swoją relację z Bogiem relacją między zawodnikiem a trenerem. Nie czyń się przy tym zawodnikiem, który słucha trenera ślepo. Czyń się zawodnikiem, który słucha trenera twórczo, to znaczy wprowadza jego wskazania do treningu. W sporcie nie chodzi przecież o to, by przetrwać w zawody. Chodzi o to, by z medalem na szyi stanąć na podium. W naszym programie nie przechodzimy do spraw szczegółowych, bo zostały one już poruszone w innych programach, albo zostawiamy je na kolejne. W tym programie chodziło nam o to, by zachęcić Cię do stania się aktywną częścią Kościoła jako zgromadzenia ludzi twórczych i do tego, byś Ty sam był w tym Kościele twórczy, przynajmniej na tyle, na ile byłeś, by przekonać dziewczynę, aby została Twoją żoną, lub chłopaka, aby został Twoim mężem. I co? Czy nasz program posunął Cię naprzód w Twoim życiu? Jeśli tak, daj znać. Poleć ten program innym. Stań się naszym subskrybentem. Jeśli szukasz życzliwych ludzi, jesteśmy pierwsi. Jeśli chcesz być dla kogoś życzliwy, zacznij od nas, a łącza do naszych materiałów znajdziesz pod ekranem tego programu. Do zobaczenia i do usłyszenia.